Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność rozmawiać dzisiaj z przewodniczącym Twojego Ruchu, panem posłem Januszem Palikotem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, miło mi.
Spotykamy się dzisiaj na konferencji prasowej. Panie pośle, proszę powiedzieć, co dalej z Twoim ruchem?
Jestem tutaj w Koszalinie, wczoraj byłem w Darłówku, w Szczecinku, wcześniej jeszcze w województwie wielkopolskim i widzę, że sytuacja w partii jest znacznie lepsza niż przedstawiają to media. Bo w każdym z tych miast po pierwsze są kandydaci Twojego Ruchu, którzy kandydują w wyborach samorządowych. Po drugie, jakby taka determinacja i przekonanie, że Twój ruch jest potrzebny, bo stoją za tym realne oczekiwania ludzi, którzy chcą państwa bardziej nowoczesnego, przyjaznego i świeckiego, że ta, ta realna potrzeba społeczna daje tym ludziom, dodaje im skrzydeł, daje im energii do trwania. I niezależnie od tego, że my jesteśmy młodą partią, która istnieje zaledwie trzy lata i że już mamy siedem tysięcy członków, że wystawiliśmy kilka tysięcy kandydatów, to oczywiście czeka nas długi marsz, bo inne partie, Platforma, PiS, S L D, P S L, to są albo partie, które w ogóle istnieją wiele, wiele lat, dwadzieścia lat lub więcej, albo się wywodzą ze środowisk, które istniały w tym okresie po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jest taka nowa partia, nowy projekt, który się składa w większości z ludzi, którzy nie kandydowali, nie pełnili funkcji publicznych. No to ona oczywiście potrzebuje czasu, żeby się ugruntować w polskiej scenie politycznej. Przed nami na szczęście wybory prezydenckie, potem wybory parlamentarne. Będziemy mieli szansę przekonać Polaków, że Twój ruch jest potrzebny i że my to właśnie jesteśmy tą gwarancją, że ta polska polityka się naprawdę zmieni.
A z czego to wynika, że ludzie generalnie narzekają na polityków, którzy są obecnie przy władzy, a wciąż głosują na te same osoby?
No to żeśmy dzisiaj rozmawiali w Koszalinie właśnie tutaj, gdzie, gdzie rozmawiamy, rozma- przedstawialiśmy wspólnie z posłem Andrzejem Lewandowskim propozycję zmian tego stanu rzeczy. Musimy wprowadzić w wyborach samorządowych, ale też jeśli chodzi o posłów, a więc w wyborach parlamentarnych, limit kadencji. Dwie kadencje i koniec. Burmistrz, wójt, prezydent po dwóch kadencjach musi mieć przerwę, żeby nie było klik, żeby były właśnie nowe kandydatury, żeby nie można było, wykorzystując władzę samorządową, zablokować kandydatów. No to jest potrzebne, żeby też wreszcie ludzie, którzy dorośli w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku, wystartowali właśnie w tych wyborach, a nie tak jak do tej pory w większości są ludzie, którzy od lat pełnią te, te funkcje. Dwa, trzeba doprowadzić do rozdziału między byciem radnym a pracą w administracji samorządowej. Żeby to nie było tak, że ludzie zostają radnymi po to, żeby prac, pracę dostać, tylko po to, żeby kontrolować władzę. To jest istota bycia radnym, żeby walczyć o interesy mieszkańców i kontrolować władzę. I wreszcie po trzecie, proponowaliśmy też, to jest może marginalna z punktu widzenia pytania, które pani postawiła, sprawa likwidacji Straży Miejskiej, ale to jest jeden z ideałów przyjaznego państwa. Mianowicie myśmy doprowadzili do sytuacji, że Straż Miejska, która miała pomagać ludziom, chronić ich, żeby się czuli bezpieczniej, przyjaźniej, łatwiej, no ona jest dzisiaj głównym oprawcą ludzi. Bo osiemdziesiąt procent tego, co Straż Miejska robi, to jest wlepia mandaty za złe parkowanie czy za jakieś drobne wykroczenia. To nie tędy droga.
Albo babcią handlującą pietruszką. No.
No właśnie.
Jak Twój ruch ocenia realnie swoje szanse?
W wyborach samorządowych to, to będzie, to jest weryfikacja poszczególnych osób, bo to nie jest głosowanie na partię, tylko głosowanie na ludzi, którzy tu konkretnie w Koszalinie, w Darłówku czy gdzieś w Szczecinku kandydują. Natomiast w wyborach i prezydenckich, i parlamentarnych to będzie w dużym stopniu spoczywało na moich barkach. Jestem pewien, że tam zrobimy dobre wyniki. A tutaj no to trudno mi powiedzieć, bo ja nie jestem w stanie zweryfikować, kto pracuje, kto nie pracuje w poszczególnych miastach. Życzę wszystkim powodzenia i o jedno proszę, nie myślcie ci, którzy po raz pierwszy kandydują, że za pierwszym razem zrobi się wyniki. To trzeba drugi, trzeci raz, zanim te wyniki będą.
Panie pośle, na e, ostatnie pytanie. E, czy w tym całym zamieszaniu e, wyborczym ma pan Janusz Palikot czas na odrobinę relaksu? Jeżeli tak, to
Teraz to nie oczywiście, chociaż zbliżają się święta pierwszy, drugi, trzydziesty pierwszy, pierwszy, drugi, to będzie akurat czas wolniejszy. Pojadę na grób mojej matki, która w zeszłym roku odeszła, ale no do dzisiaj, jeszcze jutro, to, to jestem oczywiście w pracy od rana do wieczora. Wczoraj czternaście godzin podróżowałem, więc żadnej możliwości relaksu nie było.
dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Proszę bardzo.
Pan Janusz Palikot, e, poseł Janusz Palikot e, Twojego Ruchu był naszym gościem. Zapraszamy państwa na naszą stronę internetową. Przypominam adres strony w w w kropka immedia kropka com kropka p l. Zapraszamy.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Już naprawdę gonię teraz. No.